Wiesz, podstawowa teoria to brak ojca. Tak? Jeżeli dziewczyna tak młoda jakby jara się starszymi panami, tak? No to niestety tak jest, nie? Nigdy nie jest to, tak ja bym powiedziała, zdrowe, nie? Szukasz opiekuna, a nie partnera. I musisz to zrozumieć i gdzieś przepracować to sobie, bo jeżeli znajdziesz opiekuna, czy będziesz szczęśliwa? Trudno mi powiedzieć, ale szukaj partnerstwa, szukaj jedności serc, ciał, duszy, tak? Szukaj tego, żeby być naprawdę szczęśliwą osobą, bo to, że się komuś poddasz, że ktoś całkowicie zawładnie tobą i będzie cię traktował jak rodzic, będzie cię reprymendował jak rodzic, będzie cię prowadził jak rodzic, nie uczyni cię szczęśliwą w życiu. I chociaż jest to trudny temat prawdopodobnie dla ciebie, spróbuj go przepracować. Pozdrawiam.